Spacer z kosiarką to dla jednych uciążliwy obowiązek, dla innych już przyjemność i relaks. Przyjemność, która została szczególnie doceniona w dobie epidemii i wymuszonej przez nią społecznej izolacji.
Ja sobie nie wyobrażam, żebym był zmuszony siedzieć w domu w tym okresie.
Choć własna działka to nie tylko czerpanie z jej uroków i podjadanie owoców prosto z krzaka, a przede wszystkim sporo pracy, to coraz więcej osób, nie tylko emerytów, o takim kawałku zieleni marzy.
Jest super posiadanie działki. Jedna z teraz rekreacji najlepiej, dlatego że teraz w ogóle się sprzedają, bardzo ludzie szukają tych działek. Przychodzą, pytają się nawet takie, co naprawdę trzeba się napracować, żeby one w ogóle do czegoś tak jakoś wyglądało.
A takich działek na pilskich ogrodach jest bardzo dużo. Po kilku minutach spaceru po rodzinnych ogrodach działkowych imienia Szczepana Pieniążka trafiamy na co najmniej 5. Większość z nich wygląda na opuszczone od dawna, a co za tym idzie wymagające dużych nakładów pracy i inwestycji. Jest jeszcze jednak grupa osób, które znalazły złote rozwiązanie w tej sytuacji, czyli działkę rodziców.
Przychodzą, tata daj sałatkę, czy masz, ty masz szczypiorek. No, jeszcze córa dzisiaj dzwoni. A pomidory masz? Ja mówię tak, jak arbuzy już mam. A rzodkiewkę jak cebulę, mówię, no.
A tak całkiem poważnie już, widać, że działkowcy pracy się nie boją i wyzwania w postaci zagospodarowania opuszczonych i zaniedbanych działek podejmują.
Tak jak w ubiegłym roku u mnie na ogrodzie zeszło działek 10 nowych użytkowników, mam w tym roku bym miał 30 działek, też bym je zmienił. Jest duże zainteresowanie, szczególnie ogrodami, myślę, przez młodzież, młode małżeństwa, bo no, gdzieś z tymi dziećmi trzeba wyjść.
Największym zainteresowaniem cieszą się działki na ogrodach dobrze skomunikowanych z miastem. Przystanek autobusowy albo położenie blisko centrum jest atutem. Przypomnieć należy, że działki nie kupujemy, ponieważ nigdy ziemia ta nie będzie naszą własnością. Odkupić od poprzedniego właściciela możemy jedynie nasadzenia i infrastrukturę. A taka zadbana i dobrze utrzymana działka to wydatek od kilku tysięcy w górę.